Co się dzieje? Emil?
Kto się tu obudził?
O, Emil, mi się wcześniej obudziłeś.
No siema.
O, ale zupgrade'owałeś domek.
No tym razem ja się wcześniej obudziłem. Trochę tam ulepszyłem. Ognisko tam masz obok.
Tak. Jest mi cieplutko.
Zabrałem tobie trochę drewna, jak spałeś.
Okej.
Zabrałem tobie trochę drewna, jak spałeś.
Okej.
Bo mnie mało. Dobra, no to co robimy dzisiaj?
Dalej upgrade'ujemy domek? Może pochodzimy po...
No to też, ale chciałbym znaleźć w końcu Tomka i Huberta, co nie?
No ale nie mamy w jaki sposób.
Tylko nie wiem. Może jakaś wędrówka koło wyspy czy coś? Może w lesie? Nie wiem. Może on gdzieś być.
Na pewno gdzieś są.
Ura! Mistrz drwala. Szybko te drzewa odrastają. Ta ziemia, co wykopałeś, sama też odrosła. Naprawdę dziwne miejsce.
Bardzo tutaj szybko drzewa i bardzo łatwo się zbiera.
Zobaczę jeszcze raz tą barierą. Mam tą łódkę. Zobaczę.
Ja z tobą może.
Nie wiem, może coś się zmieniło. O, what the fuck? Ej, to Tomek i Hubert.
O!
Nie, czekaj, nie płyńcie tu, nie!
Nie płyńcie! O nie, przypłynęli tu.
Nie, ach.
Nie mieliście tutaj płynąć.
To oni chyba są uwięzieni teraz razem z nami.
Tak. I co teraz, chłopaki?
O co chodzi?
Nie da się stąd wrócić.
A, w końcu jesteśmy razem po tej głupiej burzy. Co za zbieg okoliczności, że was tu spotkaliśmy.
Da się? No to spróbuj, no.
No.
Dawaj. <laughs> Spróbuj.
No już nie wrócicie.
Dawaj.
Teraz jesteście tu uwięzieni z nami.
No.
Już nie da rady wyjść.
Ta jasne, daj mi zobaczyć.
No nie wiem.
No nie da rady, no, <laughs> no tam pana tego Huberta, nie?
Spróbujcie.
Pana niego. Tak.
A co się stało?
Co do cholery.
Uuu, nie da się przepłynąć.
<laughs> Ja. A mówiliśmy im, co nie?
Ech. A, moja łódka.
My też próbowaliśmy.
Dobra.
To
To co robimy, chłopaki?
Czyli to jest dziwne.
Witajcie na wyspie.
O,
Dla mnie to jest dziwne, że oni tu przypłynęli jakoś, tak samo jak my i nie mogą wyjść.
Ej, masz tą tarczę, pokaż mi statystyki, bo Hubert dał, żebym zobaczył.
No.
Daj mi tarczę.
Co ty myślisz, Tomek? Że wypłynęliśmy tu i nie możemy teraz wyjść. Jakby takie drzwi, jakby żelazne drzwi, nie?
No.
Można wejść, ale nie można wyjść. Wiesz, o co mi chodzi?
No wiem.
Takie coś.
O Jezu, już noc jest.
O.
Dasz tarczę tą, co Hubert ci dał? Bo chciał, żebym ja dostał. O, sprawdzę jej statystyki.
A nie masz.
Green Pale Sinister, Green Best, Green Pale Dexter, Knockback 3 i Sharpness 10.
Bardzo dobra tarcza. Tomek, a ty masz swoją kuszę specjalną?
Masz. A ty,
Mam.
To pokaż Wojtkowi.
pokaż swoją rzecz legendarną. Tam rzecz. O.
Ja mam moją wędkę i to łowić ryby.
Kusza Tomka, Knockback 2, Piercing 2, Quick Charge trójka i Sharpness 3.
Musimy zdobyć jedzenie.
Masz.
Zdobyłem patyk! Może z naszej łódki jakiejś.
No.
No jeszcze nie byliśmy szukać po wyspie was. To był nasz plan, ale przypłynęliście. No i tak dostałem. Kiedyś nazwę pieska.
Daj mi.
No.
Dobra, może chodźmy po tej wyspie, może coś znajdziemy, nie wiem.
No.
A co jak nie?
No nie wiem, no. Coś trzeba znaleźć. Tu jakiś burz jest. Jestem mistrzem poszukiwaczy.
A co to? Ej, patrzcie, co to jest? Jak coś dziwnego. Hen, koka, pakoka, my English.
Jaka jest skrzynia tu jest? Ej, itemki w środku.
O co tutaj chodzi?
Wojtek, widzisz? Wojtek, pa jakie itemy?
Wow! Ej, podzielimy się itemami?
Ej, rzeczywiście jakiś znak jest. Ja broni nie potrzebuję, bo mam wędkę.
Podzielmy się!
Daj miecz może Hubertowi, bo on tarczę ma.
No.
Ej, co to jest za znak? Hen, poka,
Bo...
No właśnie się pytałem.
paka, my ankli, za... To wy zrobiliście ten znak?
Nie, nie, my nie zrobiliśmy.
Nie.
To...
Jak to?
No my tutaj przyszliśmy!
A może ktoś tu jest?
Ktoś był tutaj przed nami!
Ej, łóżko jest. Ktoś jeszcze jest na tej wyspie.
No, albo ktoś był.
W sumie to nie byłoby dziwne.
I to może jego itemki.
Już wszystko jest.
Dobra.
Ja już wszystkiego się spodziewam.
Musimy znaleźć tą osobę, może.
No.
Dobra, idziemy drużyno szukać tej osoby. Może gdzieś tu jest.
Chodźmy tu tędy.
Ej, wiecie co jest śmieszne?
Co?
Że zabraliśmy tej osobie wszystkie itemki.
No. O, teraz mamy.
Łap.
Ej, patrzcie, papuga. O, już nie ma papugi.
My w domu mamy crafting.
Zabił ją.
Zabił ją.
Morderca.
Patrzcie, piórka! Przyda nam się na strzały.
Tu jakaś kopalnia jest. Widzicie
O! O! O!
to?
Żyję!
Mam kilof.
Ej, widzę żelazo! Kopmy! A, ale co to spadam. Ale po tych lianach się trudno chodzi.
Można wykopać.
O, ej, gdzie był Hubert?
Zgubił się gdzieś.
On nie, on zrobił crafting. O, sorry, nie chcę cię uderzyłem.
Ale mamy crafting w domu.
No, ale on chciał zrobić sikierkę sobie.
Pamiętajcie, żeby sadzić sadzonki później.
Okej, zobaczmy.
Pomocy!
Lawa! O, i węgiel.
O.
Patrzcie, ile węgla. Raz, dwa i jeszcze sporo.
No będziemy mieć w końcu na pochodnie.
Chłopcio, uważaj!
Ledwo znalazłem węgiel na to ognisko.
Chłopcio! Podpalił się.
Wariat mamy.
Uważaj!
Mogę się podpalić.
Spotykamy się i od razu ginie.
Co to było? Pioruny. O nie.
Dobra.
Flashbacki mam. Nie wiem. Może.
Co tam, jak myślisz o tej wyspie?
Ej, patrzcie, co jest tutaj. Woda.
Lawa, nic nie ma.
Bo ja z Wojtkiem już tu jesteśmy jeden dzień, nie wiem co ty myśleć dalej.
I więcej węgla.
A dajcie mi jakiś kilof.
Tam jest dużo wody.
Tomek, myślisz, że da się wyjść z tej wyspy? Masz jakiś plan?
Po co pytasz mnie?
No ja z Wojtkiem nie mamy planu, Hubert, to nie wiem co on myśli.
Wow, patrzcie, chłopaki. Akselot!
On właśnie skoczył do lawy, więc jego się nie pytam, tylko ty zostałeś. Fajna ryba. Naprawdę rzadka, wow. Wcale jej nie widziałem na innych moich przygodach.
No. Bardzo rzadka jest.
Jakieś przygody? Co?
No, jestem wielkim podróżnikiem.
Żelazo widzę!
Ja szukałem takiej kopalni, zanim wy się urodziliście.
To dacie mi w końcu kilof?
O właśnie, mam drewniany kilof.
Ja też mam drewniany.
To mało, ale... I mam... I trochę kamienia mamy, to możemy zrobić kamienny.
Patrzcie, dwie ratunku!
O, mogę oddychać. Hubert, szybko tutaj!
Co się dzieje?
Potrzebujemy dwa drzwi. Albo więcej.
Czemu?
Żeby oddychać pod wodą.
Nie musimy tam płynąć, chłopaki. Tam jest niebezpiecznie.
No.
Możemy wykopać tam wielkie węgiel i iść gdzieś indziej.
Ale, a ja bym chciał to zebrać.
Może powrócimy tu później.
Tam żelazo.
Może powrócimy tu później z lepszym ekwipunkiem.
No ale już zebrajmy to. Jedno żelazo tam pozostałe.
Hubert, nie gin, masz tylko jedno życie. Dobra. Nie ryzykujcie. Mamy tylko jedno życie, YOLO.
Ale drzwi mamy. Drzwi są super mocne.
No.
Dacie patyki.
Ja mam patyki, czekaj. Dam ci.
Wow, będziemy mieli bardzo dużo żelaza, co widzę.
Chyba Hubertowi rzuciłem. Masz jeszcze raz. No nie, znów Hubert złapał. Hubert, przestań łapać moje patyki.
Dobra.
Oddawaj.
Dzięki drzwiami jest nam bezpiecznie.
No znów. Ua. Daję ci tyle patyków, że wystarczy do 10 nocy.
Ale to jest dużo aksolotli. Tutaj jeden płynął, potem tam drugi. Patrzcie, ja też chcę. To jest moje, te 12. To proszę się odsunąć od mojego piecyka. To dla każdego piecyka, ale moje żelazo. No kto mi zabrał? Złodziej? A nie pozwoliłem.
Co?
Ktoś mi zabrał żelazo, to
Ale co się stało?
Ja nie otwierałem piecyka.
moje. Tomek.
O, ja też przepadłem.
Ja nic nie robię, tylko czekam.
Tutaj na górze byliśmy?
Zrobię tarczę.
Wiecie, co jest dziwne?
Co?
Dziwne jest to, że nie spotkaliśmy jeszcze żadnego potwora.
No. Może później będą.
Mamy albo farta, albo nie ma na tej wyspie potwora.
Zrobię sobie lepszy kilof. I lepszy miecz jeszcze zaraz. Gdzie wy idziecie?
Szukać więcej przygód.
A jeszcze tworzę i ten.
O, tu jest wielka kopalnia.
No nie, jeszcze zostaw mi. Bo ja jeszcze robię. Dobra. Robię miecz zapasowy. Może się przyda. Ale nie wiem. Zrobię siekierkę, na razie miecz niepotrzebny. I jeszcze wiaterko z wodą zrobię.
Dobra. Tutaj chyba wszystko, a jeszcze tu coś jest. Jak to, Tomek? Wymyśliłeś coś?
Ucieczka z wyspy.
Może po prostu chodzi, może będzie jakiś portal, nie wiem.
No. Ja czekam na zrobienie żelaza. Już mam podziemny ekwipunek.
W sumie portal do Netheru to byłby dobry pomysł.
Patrzcie, mam...
Żeby wydostać się z drugiej strony tu.
Water bucket mam. Mam wiaderko z wodą, się przyda na pewno. Ja się co można żelazo zrobić?
No.
Tak myślę. Motyki nie potrzebujemy. Nie wiem. Może jednak zrobię ten miecz.
Dobra, można powoli wracać na powierzchnię.
Albo sir zrobię.
My tu prawie wszystko wykopaliśmy cennego.
A nie chcesz prezent?
No. Więcej żelaza.
Ej, a gdzie jesteście?
Zrobię z niego dobry użytek.
Okej, widzę.
Jestem obok Huberta.
Patrzcie na mnie, patrzcie na mnie.
Dobra, wracamy na powierzchnię, jak to się idzie.
Wam nie zrobiłem.
Chodźmy do naszego domu, tam zrobimy żelazo. Przepalimy.
Okej, ja już przepaliłem tutaj.
Tylko gdzie to się idzie tu?
Jeszcze nie zrobiłem kawałku zbroi, ale za to zrobiłem wiele fajnych rzeczy.
Za mną. To chyba tutaj było, nie wiem. Nie, to nie tu.
Tutaj!
Odwrót.
O nie.
To nie tu. A, to tutaj było. Pamiętam, Hubert się spalił tu.
Tak, tutaj trochę. I tutaj na górę.
Pierwsza blizna. I znów jest dzień.
No, to mnie bije. Arancia. Zepchnął mnie. O! Wow.
Nic nie robię, zostaw.
To już spada, mam mało HP, pomocy. Bo mnie popychają cały czas.
No jak to, no. Chłopaki. No nie mogę was, no.
Tomek cały czas mnie popychał.
Będziemy się trzymać razem na tej wyspie przeklętej.
Niechcący.
O! Hubert!
O.
Kocioł za łódką.
A, ja idę. Chodźmy to domu i przepalać tam.
No, do domu.
Hubert stamtąd wyjdzie.
Hubert wie, gdzie jest dom.
Wierzę w niego.
Tam, gdzie... Skąd przypłynął.
Tak, też zostawię łódkę. Można piecyki porobi?
Ej, patrzcie na górę!
Jej!
Basen. Dobra, tu można dać i tu.
Dobra, dam węgiel do środka. A, Okej, dam 10.
Ale mam węgla, wow.
Dobra, zrobię te pochodnie.
Ja zbroję sobie zrobię, bo mam swoją super wędkę.
Ja zrobiłem kilof
Ja też.
Tak.
żelazny, sikierkę żelazną,
Gdybyśmy kiedyś spotkali jakiegoś potwora. Na razie nie było.
bucket, shield, shearsy i jedno żelazo mi zostało. I patrzcie na to, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Uhu! Yeah!
Ja znalazłem.
Nie będzie na nas padało.
No i tak, nie szałas.
Może jak już to mniej. A mniej pada.
<laughs> Przecieka.
Bo to zrobiłem. Shearsy. Nie. O, to śmiesznie wygląda. Dobra, co robimy dalej, chłopaki? Czekamy na żelazo, kiedy się całe zrobi.
No ja bym sobie odpoczął w domku.
A, już zrobiło.
Może na razie koniec przygód. Po prostu odpoczniemy. W ogóle patrzcie na ten wielki miecz, nie?
No.
Myślicie, że ten miecz coś znaczy?
Nie wiem, tam ten miecz, nie wiem.
Ja dopiero teraz to zauważyłem.
Ma tutaj takie jeden, tutaj ma jeszcze jakby pięć, tutaj jakby jakaś tarcza, nie wiem.
Dobra, sobie siedzę.
A tu jakiś Pokemon to wygląda.
No, przejdziemy się po wyspie następnym razem.
No.
Pada też, to chodźmy do chaty. I super. Ja sobie usiądę na piecyku. Niestety łóżek nie mamy.
Seed. A.
Ja chyba zaraz zasnę.
No ja też. Leżymy.
Bo mam piecyk pod dupką.
No jest tam ciepło.
Co tam, Hubert? Też idziesz spać? Dobra. Lubię ten pomysł. Ja w sumie cały dzień budowałem chatę, później poszliśmy na tą przygodę, to nie wiem już ile godzin minęło. Ja idę spać.
Ach.
Ej, a gdzie jest Tomek?
Za tobą, znaczy na górze.
Gdzieś poszedł. A.